Cześć, nazywam się Daniel Lubowiecki, a ten podcast to Strzelczyk i Lubowiecki – Prawo Nieruchomości. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, panie rektorze. Dzień dobry państwu.
Panie profesorze, w jednym z poprzednich odcinków rozmawialiśmy sobie trochę o takich zagadnieniach definicyjnych dotyczących balkonu, loggi, czym one są w świetle prawa, czym się faktycznie różnią, jakie to są konsekwencje takie praktyczne dla, dla właścicieli e, mieszkań. Ale pozostając już w takiej tematyce mieszkaniowej, e, pojawiają się inne takie wątpliwości dotyczące miejsc, w których trzymamy pojazdy. No bo e, mamy dosyć złożony tutaj e, studium <laughs> przypadku, no bo przecież mamy miejsca postojowe w zamkniętej hali garażowej, mamy naziemne miejsca postojowe, możemy mieć jakiś odrębny budynek, w którym mamy, mamy garaż, tak, do którego mamy jedyny dostęp, otwieramy bramę i, i wjeżdżamy. I skupmy się dziś na rozmowie właśnie o, o tych miejscach postojowych, bo przez lata mieliśmy problemy definicyjne, żeby, żeby określić my jako prawnicy, czym tak naprawdę jest takie miejsce postojowe, prawda, w takiej, w takiej hali garażowej. Jak sprawa wygląda, bo trochę mam wrażenie, że przez ostatnie lata sprawa się wyklarowała.
Tak, bo jak już w tym ostatnim odcinku mówiliśmy, to odrębną własnością lokali, a również i tym rządzi ustawa o własności lokali z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. I w tej ustawie jest definicja lokalu. I jak ustawa weszła w życie w dziewięćdziesiątym czwartym roku, to przez dziesięć lat, bo do dwa tysiące dwudziestego, do dwa tysiące czwartego roku ustanawiano te, te miejsca postojowe jako pomieszczenia przynależne do lokali, czyli jak ktoś kupował, jak ktoś kupował mieszkanie i miał również korzystać z miejsca postojowego, które się znajdowało bądź to w podziemiach tego budynku, bądź to na zewnątrz, gdzieś tam na, na, na placu, taka koperta wymalowana, to, to, to notariusze sporządzali akty notarialne w ten sposób, że opisywali, opisywali ten lokal w ten sposób, że to jest lokal, który się składa na przykład z dwóch poko-, pokoi, kuchni, przedpokoi i łazienki i przynależy do niego pomieszczenie przynależne w postaci miejsca postojowego, numer pięć.
Mhm. Tak, no właśnie, nie trzeba być prawnikiem, żeby widzieć, że coś tu nie gra, prawda? Czyli miejsce postojowe, które pomieszczeniem nie jest, było określone jako pomieszczenie przynależne.
No więc właśnie, jako pomieszczenie, ponieważ ustawa, e, definicja lokalu mówi o tym, że do lokalu mogą przynależeć pomieszczenia, No, w związku z tym nawet starostowie wydawali takie zaświadczenia, że do, do tego lokalu przynależy pomieszczenie w postaci, w postaci tego miejsca postojowego, na przykład numer pięć. No ale po, po dziesięciu latach, bo dokładnie wydaje mi się, że to było w dwa tysiące czwartym roku, Sąd Najwyższy wydał orzeczenie, to było postanowienie, no ale jednak wydane przez Sąd Najwyższy, że to miejsce postojowe nie może przynależeć do lokalu jako część składowa, jako pomieszczenie, bo to w ogóle nie jest pomieszczenie. No i od tamtego czasu, od tamtego czasu już ten problem no, zniknął w tym sensie, że wiadomo, że nie można takich miejsc postojowych przypisywać do, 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 do lokali. Natomiast no, powstało pytanie, co, co w takiej sytuacji robić, bo, no bo wiadomo, że samochodów mamy coraz więcej, w niektórych rodzinach jeden, w niektórych dwa, w niektórych nawet jeszcze więcej. No i gdzieś te samochody trzeba parkować. Nowe budownictwo przewiduje hale garażowe specjalne, prawda, albo zewnętrzne parkingi. No i w tej chwili rozwiązanie jest takie, że się ustanawia e, taką, bo zawierają współwłaściciele umowę o sposobie korzystania. E, I to jest najczęściej na etapie deweloperskim już przy ustanawianiu odrębnej własności lokali przez dewelopera. Przypisuje się do poszczególnych lokali poszczególne miejsca, ale na zasadzie quod usum, czyli na zasadzie sposobu korzystania, czyli właściciel lokalu korzysta z danego miejsca postojowego na zasadzie właśnie no, umowy o sposobie korzystania, czyli nie jest jego właścicielem, ale może z niego korzystać.
Ja tylko dodam, że na temat podziału kwot usum nagraliśmy zupełnie oddzielny odcinek, także ja tutaj w opisie tego naszego odcinka dodam link do tamtego filmu, także jak Państwo chcecie zgłębić, czym, czym jest podział kwot usum, no to już o tym mówiliśmy bardziej szczegółowo, tak?
Tak, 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 to już to, tak, to mówiliśmy o tym. Natomiast jeżeli, natomiast jeżeli mamy sytuację taką, że na przykład na zewnątrz budynku są takie boksy garażowe zamykane, no to taki boks garażowy, prawda, on może przynależeć do lokalu e, jako pomieszczenie przynależne, czyli wówczas właściciel lokalu będzie właścicielem tego boksu garażowego, czyli nie będzie korzystał na zasadzie umowy o sposobie korzystania z części wspólnej, tylko będzie korzystał no, z tego boksu garażowego jako właściciela.
Mhm. No właśnie, czyli to pomieszczenie przynależne nie musi wcale się znajdować w tym samym budynku, co lokal mieszkalny, tak?
Nie musi. Ono musi tylko znajdować się w obrębie tej samej nieruchomości, czyli nie może być tak, że pomieszczenie przynależne do mojego lokalu znajduje się na innej nieruchomości.
Mhm.
Ja jeszcze dodam, że To orzecze, ono dzisiaj, ono, to orzeczenie no dzisiaj jest znane i nie ma z tym problemów, natomiast wtedy, kiedy było w dwa tysiące czwartym roku wydane, to wykreowało sporo problemów, dlatego że w wielu budynkach była sytuacja taka, że deweloperzy na przykład w budynku, w którym się znajduje pięćdziesiąt lokali, trzydzieści lokali zostało już sprzedanych z przypisaniem miejsc postojowych jako y, pomieszczeń przynależnych.
Hmm.
No i co robić, co robić z resztą po, no, po tym orzeczeniu sądu, że, że nie można.
Co robić z resztą?
Tam w jednej sprawie pamiętam, że jedno, że było w budynku było dziesięć yy, mieszkań i do każdego mieszkania było przypisane miejsce postojowe jako pomieszczenie przynależne. Później pojawiła się, pojawiło się to orzeczenie Sądu Najwyższego. Notariusz odmówił sporządzenia tego ostatniego miejsca, przypisania tego miejsca jako pomieszczenia przynależnego. No i nie bardzo było wiadomo, co z tym fantem zrobić, ale rozwiązanie ten właściciel i no, ta wspólnota znalazła takie, że po prostu zabudowała to miejsce postojowe, tak, czyli jak było dziesięć miejsc postojowych, dziewięć już miejsc postojowych przynależnych jako, jako pomieszczenia przynależne, chociaż to były tylko koperty namalowane, no a to ostatnie, dziesiąte, e, no zostało przypisane w ten sposób, że po tym orzeczeniu zostały dobudowane ściany i zrobili, <laughs> zrobili, żeby tak, żeby, żeby można było, żeby można było ustanowić odrębną własność tego, tego lokalu z tym miejscem postojowym, no to, to taki myk, że tak.
Mhm. I zrobili pomieszczenie na potrzeby <laughs> ustawy. No dobrze, czyli, czyli dziś te miejsca postojowe w świetle prawa czym są?
Dzisiaj te miejsca postojowe w, świe- w świetle prawa są częścią wspólną budynku. E, współwłaściciele tej, czy tej nieruchomości wspólnej, czyli właściciele poszczególnych lokali, są współwłaścicielami takiego garażu na przykład, który się znajduje w podziemiach, ale na zasadzie umowy każdy z nich może korzystać z konkretnego miejsca postojowego z wyłączeniem innych osób.
Mhm. No dobrze, a czy teraz możemy sprzedać takie miejsce postojowe, nie sprzedając naszego mieszkania?
Nie możemy, dlatego że z własnością lokalu jest związany udział w nieruchomości wspólnej. I to jest, to, to, to w prawie się nazywa res extra commercium, czyli nie można sprzedać samego lokalu bez udziału w nieruchomości wspólnej i nie można sprzedać udziału w nieruchomości wspólnej bez lokalu. One są powiązane ze sobą. W związku z tym, jak sprzedaję mieszkanie, no to sprzedaję i udział na przykład jedną setną w tej nieruchomości.
wspólnej, a z tym moim udziałem, z tą jedną setną, łączy się prawo do wyłącznego korzystania przeze mnie, no, jako właściciela konkretnego lokalu, z tego konkretnego miejsca postojowego. Odrębna jest sytuacja wtedy, kiedy, kiedy ta hala garażowa zostanie ustanowiona jako odrębny, jako odrębny lokal użytkowy, czyli na górze mamy, e, na, mamy budynek i mieszkania, a na dole jest odrębny lokal,
Mhm. Bo wtedy możemy sprzedać swój udział po prostu w tym.
bo wtedy sprzedajemy swój udział łącznie z tym, z tą, z tym, no, z tym prawem do korzystania z konkretnego miejsca postojowego.
Mhm. Właśnie to pokazuje, jak skomplikowana jest ta sytuacja prawna, no bo nieświadomie kupujemy lokal z miejscem postojowym na zasadzie, że no jak weźmy na zapas, w razie czego to sprzedamy, a okazuje się, że nie zawsze będziemy mogli sprzedać. Albo dokupić.
Tak, to prawda, bo, bo trzeba od tego zacząć, że, że w ogóle odrębna własność lokalu, czyli własność części budynku, to już jest pew-, z punktu widzenia prawa rzeczowego, takiego rzymskiego prawa rzeczowego, to, to już jest pewna anomalia, dlatego że w prawie rzymskim mieliśmy, obowiązywała zasada superficie solo cedit, czyli to, co jest na gruncie, należy do właściciela gruntu, czyli jak jest grunt i na nim budynek, to, to i grunt, i budynek należą do jednego właściciela. Jak wprowadzono możliwość instytucji odrębnej własności lokalu, no to wprowadzono możliwość sprzedaży kawałków budynku, prawda? Jak sprzeda-, sprzeda-, no to, czyli to jest wyłom od zasady superficie solo cedit. No a jak jest gdzieś jakiś wyłom od zasady, no to zawsze, zawsze się rodzą, rodzą, rodzą kontrowersje.
Mhm. No dobrze, a jeżeli mamy mm, na przykład garaż taki w bryle budynku, e, który kupujemy wraz z pomieszczeniem, jak tutaj ta nasza sytuacja wygląda?
Ale garaż w brymie, w, w brymie, tak,
Mamy blok i na przykład na parterze są e, sklepy usługowe i lokale takie i powyodrębniane garaże, które kupujemy w takiej inwestycji. Jak tutaj dla naszych nabywców wygląda sytuacja?
to no, można, bo w ogóle garaż można nabyć jako, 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 jako lokal użytkowy.
Mhm.
Tylko, to, czyli jeżeli taki lokal spełnia y, wymogi samodzielnego lokalu i starosta wyda zaświadczenie, że jest to samodzielny lokal w rozumieniu tam artykułu drugiego ustawy o własności lokali, to wtedy na podstawie tego zaświadczenia można ustanowić odrębny, można nabyć własność.
Mhm. Tu mamy bardzo komfortową sytuację, prawda, bo jesteśmy właścicielem e, takiego lokalu, takiego garażu, tak.
Właścicielem tego, tak, właścicielem tego konkretnego, tego, tego konkretnego,
I nie mamy żadnych tutaj właśnie tych ograniczeń dotyczących rozporządzania taką nieruchomością, prawda?
tak, można, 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 bo to prawo własności jest nieograniczone.
A czy taki garaż, o którym powiedziałem, może być przynależnością przypisaną właśnie do lokalu?
E, nie może być tak, że jeżeli garaż jest ustanowiony jako odrębny, jako odrębny lokal, to odrębny lokal nie może być przynależnością do innego odrębnego lokalu.
Tak, ale chodzi mi o, o taką sytuację właśnie, czy, czy może być tak, że deweloper sprzedawał nieruchomości w ten sposób, że sprzedaje lokal mieszkalny i no, wydzielony czteroma ścianami i bramą na, na parterze garaż sprzedaje jako przynależność do lokalu mieszkalnego.
No tak może być, ale wtedy to musi być, to wtedy jest przynależność, ale to jest, to jest jako pomieszczenie przynależne.
Mhm, dokładnie, dokładnie.
To jest ta, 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 ta pierwsza wersja, tak.
Czyli, czyli, czyli tutaj też jest ta pułapka, że y, nawet jak mamy taki garaż na parterze budynku, to on również może być samodzielno, samodzielną własnością, którym, o którą możemy bez żadnego, bez żadnych ograniczeń dysponować, ale też może stanowić...
Tak, on może, może jeżeli, jeżeli, bo żeby ustanowić odrębną własność lokalu, czy to mieszkalnego, czy użytkowego, no to ten lokal musi być samodzielny.
Mhm.
O samodzielności lokalu przesądza zaświadczenie wydane przez starostę. Jeżeli starosta wyda zaświadczenie, że ten garaż jest samodzielnym lokalem użytkowym, to można ustanowić odrębną własność. Jeżeli nie wyda tego zaświadczenia, to można taki garaż jako, tylko jako pomieszczenie przynależne przypisać właścicielowi konkretnego, konkretnego lokalu.
No właśnie. I tutaj też pojawią się problemy ze zbyciem tej nieruchomości, gdybyśmy chcieli sprzedać dla sąsiada.
No to jeżeli byśmy chcieli sprzedać, to wtedy musimy sprzedać całym, jeżeli jest przyna-, jeżeli to jest pomieszczenie przynależne, to to jest część lokalu, tak jak kuchnia.
No właśnie.
Nie możemy, nie możemy,
To jest bardzo, dokładnie, to jest właśnie to, co chciałem, żeby tu wybrzmiało w tym odcinku, bo to jest bardzo ważne, bo wielu moich klientów właśnie w takiej sytuacji jest, że kupili mieszkanie, plus do tego właśnie jako przynależność garaż, plus jeszcze naziemne miejsce postojowe i kalkulują sobie, gdybyśmy sprzedali oddzielnie mieszkanie, oddzielnie garaż i oddzielnie miejsce postojowe, to wyciągnęlibyśmy, kolokwialnie mówiąc, więcej, ale nie zawsze się da.
nie zawsze się da, natomiast też są orzeczenia sądu, które mówią o tym, że w takiej sytuacji, bo czy można, czy można sprzedać taki garaż, tak jak jako pomieszczenie przynależne, tak jakby, czy można sprzedać piwnicę. I teoretycznie można, tylko że <clears throat> ta operacja od strony prawnej polega na tym, że trzeba, że trzeba ustanowić odrębną własność, od nowa odrębną własność dwóch lokali, to znaczy odrębną własność tego lokalu, który miał ten garaż, jako lokalu, który się składa z dwóch pokoi, kuchni bez przynależnego garażu i od nowa odrębną własność tego drugiego, tego drugiego lokalu, jako lokalu, do którego już przynależy pomieszczenie, czyli się tam zmieni też i, i, i wielkość, i udziały i tak dalej. Czyli e, taka karkołomna trochę.
Teoretycznie jest to możliwe, ale w dużym bloku, gdzie tych współwłaścicieli jest dużo, to jest praktycznie rzecz nie do osiągnięcia.
No jest, czasami notariusze robią takie, ale bardzo, bardzo, bardzo niechętnie, bo, bo to jest konstrukcja taka dosyć dziwna.
Mhm.
No dawniej, dawniej bywało, że, że dokonywało się sprzedaży pomieszczenia, tak notariusze robili, że sprzedawali pomieszczenie, na przykład piwnicę albo taki, taki garaż i, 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 No ale sądy, nigdy nie wiadomo było, czy sąd wieczystoksięgowy dokona tego wpisu i, i, i czy nie.
Mhm.
I, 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 i tak najbezpieczniej, chociaż bardzo uciążliwe, to jest, jest ustanowienie od nowa obu tych.
Mhm. Mhm. No dobrze, panie profesorze, to e, e, tak słowem podsumowania dla naszych słuchaczy, jeżeli będą kupowali mieszkanie od dewelopera i deweloper powie, że wraz z mieszkaniem kupują garaż albo miejsce postojowe, to jak oni, co mają, e, na co mają zwrócić uwagę, żeby wiedzieć, czy będą potem mogli odsprzedać oddzielnie ten garaż, czy nie?
No trzeba się, trzeba się dopytać tego dewelopera, czy będzie z tego garażu, czy z tego miejsca, miejsca postojowego to nie, czy z tego garażu będę korzystał na zasadzie umowy QUOAD USUM, prawda, czyli umowy o sposobie korzystania, a on będzie wchodził w części wspólne budynku, czy też on będzie przypisany do lokalu jako część składowa lokalu, czyli będę jego właścicielem.
Mhm.
To, to, to no, o to się trzeba, o to się trzeba dopytać.
No dobrze, to co, dziękuję.
Jeszcze może jedną rzecz tylko przed, przed zakończeniem powiem, bo mi się teraz przypomniało, że <clears throat> jak odrębna własność lokali funkcjonowała jeszcze przed wejściem w życie ustawy o, o, o własności lokali w dziewięćdziesiątym czwartym roku, to ona funkcjonowała na podstawie kodeksu cywilnego, bo w kodeksie cywilnym były, było siedem artykułów od, od sto trzydzieści dwa do sto trzydzieści dziewięć.
Tak?
To były artykuły, które mówiły o tym, że można było ustanowić odrębną własność lokalu mieszkalnego. E, no i, no, ale mieszkalnego, a co z użytkowym? I praktyka poszła w tym kierunku, że odrębną własność lokalu użytkowego, nie można, nie można było ustanowić odrębnej własności lokalu użytkowego, więc te lokale użytkowe przypisywano jako właśnie przynależne do lokali mieszkalnych, czyli ktoś miał mieszkanie na przykład, na, na przykład dwudziestometrowe, do którego przynależał, przynależał lokal użytkowy znajdujący się na parterze w tym budynku o powierzchni no nie, osiemdziesiąt metrów.
Mhm.
Ale warunek był taki, że można było to zrobić tylko wtedy, jeżeli ten lokal użytkowy, on miał spełniać, miał być wykorzystywany w celu wykonywania zawodu przez właściciela lokalu mieszkalnego, czyli jak ktoś był szewcem, miał mieszkanie tam dwudziestometrowe, a na dole była pracownia osiemdziesięciometrowa, metrowa, to taka pracownia mogła przynależeć do tego lokalu mieszkalnego.
Tylko pojawiają się wątpliwości, co się dzieje, jak już przestaje być tym szewcem.
Pojawiały się wątpliwości, co w, co w tej sytuacji, w której szef zmarł. No ale to ten ustrój szczęśliwie miniony, no, kreował problemy, które tam później sam rozwiązywał. No. I bo oczywiście pytanie, no a jak on umrze i, i jego spadkobierca jest, jest, córka jest nauczycielem i nie prowadzi, nie prowadzi zakładu szewskiego, to wtedy co z tym lokalem? No i, i odpowiedzi były dziwne, różne e, prace naukowe na ten temat pisano.
No ale na szczęście to już historia.
Na szczęście to już jest tak, czas szczęśliwie miniony.
Tak jak nasz odcinek już właśnie minął, także panie profesorze, dziękuję serdecznie za dzisiejszą e, dawkę wiedzy dla naszych słuchaczy.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu.
Dziękuję państwu i zapraszam do subskrybowania naszego kanału, bo niedługo kolejne nasze tutaj spotkania o nieruchomościach. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.